Tym temperamentem to bym nie przesadzał. Ja zabawnie, dziękuję Piotrze za zaproszenie, na pewno. To już tyle lat, że, że ja tak sobie mogę porównać, że coraz bardziej nieśmiały jestem i, i, i co właśnie sobie mam chyba za co ten. To mi się podoba po prostu, także będę patrzył w podłogę i może coś ciekawego powiem o, o tym, bo, bo dostałem tak jakby, powiem otwarcie, zle, zlecenie. Zrób pan kamerę, no i oczywiście przecież jesteśmy na, na, na festiwalu filmowym. No i zrobiłem, gdyż, ponieważ od jakiegoś czasu zajmuję się meblami artystycznymi, takimi nietypowymi, bardziej też w komercyjnym, powiedzmy, sensie, ale tutaj oczywiście nie mamy, nie mamy do czynienia z komercją, tylko jak najbardziej, jak, jak najbardziej recycling, czyli, czyli słowo bardzo modne i, i tak dalej, nic odkrywczego, aczkolwiek, aczkolwiek patrząc na globus, tam jest takie lusterko, można sobie spojrzeć, no i nasza ziemia się rozpuszcza, kropla po kropli, także też zachęcam tak jakby do spojrzenia, powiedzmy, na to w bardziej w szerszej, w szerszym wymiarze, od tego globusa poczynając po samą miskę, gdzie tam woda się przez trzy dni będzie zbierać i, i, i pokazywać, powiedzmy, jakiś tam upływ czasu, ale również też materiału, z którego, z którego głównie owa ziemia jest zbudowana.